Jak zbudować zdolność kredytową do zakupu nieruchomości? Fakty i mity. W tym odcinku obalimy mity, przedstawimy fakty, a tak naprawdę przedstawi fakty Mirosław Pieróg. Bardzo dziękuję, że jesteś ze mną. Ponad 20 lat związany z branżą finansową. Zaczynał w branży deweloperskiej, pracę na różnych stanowiskach. Od 2008 roku prowadzi własną działalność, gdzie pomaga klientom w zdobywaniu kredytu, kredytu hipotecznego, kredytu deweloperskiego i w zasadzie każdego innego kredytu, który tylko potrzebujemy, a dodatkowo bardzo dzielisz się wiedzą również na targach nieruchomości i na różnych szkoleniach.
Mieszkaniowego.
Także cieszę się, że jesteś z nami. Opowiedz nam proszę, jakie są fakty, jak zbudować zdolność kredytową.
No przede wszystkim tą zdolnością kredytową, jeżeli chcemy dostać kredyt, musimy zarabiać. Jeżeli ktoś myśli, że nie będzie zarabiał i będzie miał kredyt, no to nie da się tak. Żeby tą zdolność zbudować, no to po pierwsze musimy mieć dzisiaj dochody powyżej tej minimalnej krajowej, tylko troszkę wyższe, około 5 tysięcy. Jeżeli już jest małżeństwo, no to 2 razy po 5 tysięcy już mamy 10.
Tak.
No i tu już możemy się zacząć rozglądać za fajnym kredytem. Teraz, co jest ważne przy tym całym przygotowaniu się pod ten kredyt?
Tak.
Nie wszyscy wiedzą, że dobrze jest, żeby wpływy na rachunek były, bo czasami przychodzą do mnie klienci, mówią, ja mam 5 tysięcy złotych, żona też 5 tysięcy, tylko że mamy to do ręki.
Tak.
No i w tym momencie banki zrobiły sobie kiedyś analizę i sprawdziły, że bardzo dużo kredytów, gdzie klienci otrzymywali pieniądze do ręki, a nie na konto, się im wywróciło. Czyli ta spłacalność tych kredytów, gdzie ludzie otrzymywali pieniądze do ręki, jest na bardzo słabym poziomie.
Mhm.
No i cóż, no i niestety ten klient nie jest akceptowany przez bank. Więc tutaj na to trzeba po pierwsze zwrócić uwagę. Kolejnym aspektem jest, no banki mówią, wszyscy mówią, że uwielbiają tylko umowy o pracę. To nie jest tak, że zawsze musi być umowa o pracę. Może być umowa zlecenie, może być działalność gospodarcza. I przy tej działalności to takich mitów jest bardzo często.
Tak.
Klient do mnie dzwoni, mówi, tylko wie pan co, ja mam wielki problem, bo ja mam działalność gospodarczą. Ja mówię, no ale to nie jest żaden problem. Jak mamy działalność gospodarczą i mamy dochody, a bardzo często się właśnie zdarza, że ci klienci mają dochody, no to macie Państwo zdolność kredytową.
Tak.
No i faktycznie kończy się to bardzo ładnie i przyjemnie. Klienci po miesiącu mają, czy w 2 miesiącach, w zależności od banku, kredyt. Także to jest kolejny aspekt, że gdzieś słyszeliśmy, czytaliśmy na internecie różne tego rodzaju mity, ale to są też stare informacje. Jak ktoś mówi, ja mam ryczałt.
Tak.
No tak, kiedyś na ryczałcie faktycznie banki nie dawały aż tak strasznie kredytów, ale jak się pojawiła cała branża IT i cała branża IT przeszła na ryczałt, no to banki musiały przygotować produkt pod to, żeby klient bardzo dobry de facto, otrzymał ten kredyt.
Tak.
No i też się zmieniły procedury w bankach i teraz na ryczałcie wszyscy praktycznie u mnie też dostają kredyt. Także to są takie aspekty dochodowe, o których należy pamiętać i trzeba mieć ten dochód.
Tak.
Kolejną rzeczą jest kredyt, który Państwo gdzieś tam macie. I myślicie, że wszystko dobrze sobie tam spłacacie, ale się okazuje, że jak weźmiemy raport BIK, to tam mieliśmy bardzo dużo opóźnień. Ja zawsze klientom mówię, żeby zbadać zbudować tą zdolność kredytową, to też pobierzmy sobie raport BIK.
Tak.
Zobaczmy, co tam, jak nas banki rejestrują. Raport z Biura Informacji Gospodarczej, z tego względu, że tam też czasami są jakieś zaległości.
Tak.
Gdzieś raz miałem panią, która startowała na kredyt, na bezpieczny kredyt 2%. To dobrze, że to było na samym początku, bo się okazało, że dostaliśmy negata, bo jechała autobusem, nie zapłaciła biletu, potem coś zapomniała, MPK ją wpisało do tego całego rejestru, no i myśmy złożyli wniosek i wszędzie poszły negaty.
Tak.
Oczywiście wykreśliła to, naprawiła to wszystko i dostaliśmy po miesiącu kredyt i wszystko dobrze się skończyło.
Tak.
Także musimy pobierać te wszystkie raporty.
Tak.
Kolejną rzeczą jest kredyt. Proszę Państwa, jeżeli chcecie dzisiaj sobie kupować coś na odroczone płatności i często jest tak, że pan kupuje 5 silniczków do wycieraczek do samochodu, bo wymienia tam jakiś część w samochodzie się mu zepsuła i bierze płatność odroczoną, to się okazuje, że banki to łapią jako parabank, niestety.
Tak.
Pani kupuje 5 sukienek, robi odroczoną płatność, przychodzi 5 sukienek, płaci za jedno, a 4 zwraca. Standardowy proces, który dzisiaj mamy możliwy. Wiele osób tak robi i nieświadomie robiąc coś takiego, mamy zapis w BIK-u, że to są parabanki, a banki nie lubią parabanków i za to dostajemy negata.
Tak.
Także to jest jeden z elementów, na który też trzeba zwrócić uwagę.
Okej.
Na ten czas nie korzystajmy z tego, jak planujemy wziąć kredyt. Kolejna rzecz, chcemy sobie kupić samochód. No, rzecz naturalna. No i teraz myślimy, weźmiemy sobie dzisiaj samochód, dobra, za 2 lata będziemy kupować mieszkanie na przykład, to weźmiemy sobie ten kredyt na 3 lata, żeby ta rata była i szybko spłacić.
Tak.
I to jest największy błąd z tego względu, że bank, który nam udziela kredytu, to patrzy nie ile nam zostało do spłaty, ile żeśmy spłacili, tylko jaką mamy aktualnie ratę za ten samochód. Im wyższa rata za ten samochód, tym mniejsza zdolność kredytowa na ten kolejny kredyt, na ten kredyt hipoteczny.
Tak.
I teraz ja zawsze mówię, po pierwsze bierzmy raty równe, nadpłacajmy te kredyty i wydłużajmy te okresy maksymalnie, jak się tylko da przy tych kredytach gotówkowych i w tym kierunku idźmy. Jest jeszcze karta kredytowa. No tą kartę też trzeba najlepiej to zmniejszyć do poziomu takiego 1000 zł, 1500, tyle ile bank pozwoli, na ten czas brania kredytu.
Tak. Tak.
Pospłacajmy te wszystkie drobne kredyty, jak mamy i w ten czas będziemy mieć po prostu czysty BIK, zero obciążeń i ten kredyt łatwiej jest uzyskać. Ja zawsze klientom mówię, że jak starają się o kredyt, to muszą się przygotować do tego kredytu, czyli takie spotkanie z ekspertem kredytowym, Te wszystkie spotkania z ekspertami kredytowymi dla Państwa jako klientów są zawsze bezpłatne.
Tak.
Dzisiaj mamy ustawę z 2017 roku, która ekspertom po pierwsze zakazuje brania pieniędzy, a oni dostają pieniądze, tak samo ja nie ukrywam, z banku.
Dokładnie.
I w tym momencie Państwo macie w jednym miejscu profesjonalnego doradcę, który Wam wszystko wytłumaczy, opowie, jak się do tego kredytu przygotować i potem zaczynamy start z kredytem, jest podpisana umowa rezerwacyjna i to wszystko pięknie przechodzi.
Tak.
Mamy miesiąc, 2 miesiące i jest pozytywna decyzja kredytowa. Jeżeli klient nie jest do tego przygotowany, no to są tego rodzaju historie, że jest negat, negat, potem trzeba coś naprawiać i są stresy i zarówno dla klienta, jak również dla dewelopera.
Tak.
Mity o tym, że trzeba wziąć kredyt gotówkowy, kartę kredytową pod kredyt hipoteczny, to jest powtarzająca się mantra wszystkich moich klientów, którzy gdzieś tam przychodzą.
Tak.
No nie wszystkich, ale w większości. I zawsze mówią, mam kartę kredytową, coś tam wziąłem. Proszę Państwa, uwierzcie mi, że nie ma dzisiaj potrzeby brania jakichś tam zakupów na raty, suszarek, lokówek, pralek, czegokolwiek.
Tak.
Kredyty hipoteczne, mieszkaniowe rządzą się troszeczkę innymi prawami. Jeżeli Państwo nie mieliście kredytu żadnego, nie musicie brać tych wszystkich kart kredytowych, bo czasami jak weźmiecie kartę kredytową i jest to Wasza pierwsza karta kredytowa, to jeszcze się tak zdarza, że jeszcze jej nie umiecie obsługiwać i na końcu jest gorzej, niżeli mieliście na początku, boście nie spłacili jakiejś tam w terminie kwoty minimalnej z raty.
Tak.
Także też taka sytuacja występuje i to też trzeba na to zwracać uwagę. Działalność gospodarcza często jest przez klientów takim strachem, nie? Że mam działalność gospodarczą, o, muszę mieć 2 lata.
Tak.
No niekoniecznie. No, są banki, które dają nam kredyt, jeżeli mamy rok działalności gospodarczej, to jest bardzo fajne.
Tak.
Kolejną rzeczą jest to, że jest jeden bank, który nawet daje, jeżeli mamy pół roku działalności, tylko musimy pokazać świadectwo pracy, że w innej firmie pracowaliśmy rok czasu i teraz jest to takie zwane przejście na B2B. I wystarczy pół roku i mamy też już kredyt, mamy tą kontynuację. Także ta działalność nie jest aż taka straszna, jak wszyscy mówią i często gęsto możemy przeczytać.
Tak.
Także ja jak najbardziej zachęcam do zakładania własnej działalności. Jeżeli ktoś ma tylko pomysł i przedsiębiorczość, to naprawdę warto. I tutaj nie obawiajcie się kredytów. Aczkolwiek jeżeli mamy umowę o pracę i planujemy przejść na działalność gospodarczą, mamy wpływy, no to może faktycznie dzisiaj złożyć ten wniosek kredytowy i zacząć już mieć tą nieruchomość.
Dokładnie.
Także to też jest taki kierunek, który proponuję. Z tą zdolnością kredytową jest też tak, że w jednym banku w ogóle będziemy mieć zero, nie dostaniemy kredytu, a inny bank ten nasz dochód będzie traktować jako normalny dochód i tutaj też nie należy się przerażać tym, że Podejdziemy do jednego banku i dostaniemy negata. Podejdziemy do drugiego banku i też dostaniemy negata, bo w trzecim banku możemy dostać pozytywną decyzję i ten trzeci bank będzie nas akceptować. No, cała rola tutaj jest nas, ekspertów kredytowych, że my wiemy, jakie dochody, które banki akceptują. To już jest też taka no, potężna wiedza nas, żebyście Państwo nie krążyli po wszystkich bankach, no bo też jak klient sobie sam pójdzie do jednego, drugiego, trzeciego banku, piątego, zrobi tych zapytań dużo, no to jeżeli będzie za dużo z kolei zapytań w BIK-u, no to wówczas mamy też problem z uzyskaniem kredytu, no bo inne banki to też będą widzieć.
Tak. Tak.
I tutaj też przestrzegam przed takimi wycieczkami. Bardzo ważnym elementem jest też, żeby nie robić za dużo zapytań w BIK-u. Raz miałem klienta, który chciał sobie kupić samochód, a potem przyszedł do mnie po kredyt hipoteczny. I objechał chyba 5 czy 7 salonów i w każdym sobie sprawdzał swoją zdolność i dostanie kredyt. I w każdym z tych salonów zrobili mu zapytanie do BIK-u.
A.
No i się okazało, że no niestety chłopak nie dostał kredytu hipotecznego, bo było za dużo zapytań i to też mu coś obniżyło. Także to są takie niespodzianki, które gdzieś tam z doświadczenia wiemy i musieliśmy troszeczkę poczekać.
No nieźle. Tak.
Raz była pani, która miała BIK bardzo ładny, zielony, wszystko ładne, tylko że wszystkie kredyciki, które brała, to brała w parabankach i zawsze je spłacała. I tych parabanków miała 20.
Mhm.
Żaden bank nie udzielił jej kredytu. Generalnie tak to wygląda. No banki strasznie nie lubią parabanków, więc tutaj przestrzegam strasznie na ten moment, że jeżeli ktoś chce korzystać z parabanków, no to żeby miał świadomość, że mówi, kochani, ja nie chcę kredytu hipotecznego. Tak to wygląda. Także to są takie rzeczy, o których czasami sobie nie zdajemy sprawy, a działają na bardzo dużo naszą niekorzyść.
Czyli podsumujmy sobie, jak zbudować zdolność kredytową. Największy fakt, największy mit.
Największy fakt, trzeba mieć dochody.
<laughs> Tak.
Największy mit, że trzeba mieć gdzie indziej kredyty, jakąś historię kredytową.
Tak. Nieprawda, dokładnie. A teraz jak krok po kroku uzyskać kredyt? Zapraszam serdecznie na ten odcinek, jest tutaj.